Cześć, dzień dobry kochani. E, Jak zdążyliście zauważyć na zdjęciach, które zostały załączone na początku filmiku, e, za nami bardzo produktywny dzień, więc e, oczywiście bardzo się z tego cieszymy. E, Kochani, e, tablice, które widzicie, e, są to tablice jednego z naszych stałych klientów, e, mianowicie spółki. E, Kochani, tutaj chciałabym tak naprawdę wyskoczyć do Was z informacją, mm, ponieważ e, nasza firma nie zajmuje się stricte rejestracją pojazdów dla osób fizycznych, jak i również sami widzicie, działamy również dla spółek, tak naprawdę dealerów, komisów samochodowych, więc e, tutaj tak naprawdę ten zakres nasz się rozszerza. E, Jeżeli oczywiście bylibyście zainteresowani taką usługą, zapraszam Was serdecznie do kontaktu. Mm, Również, co więcej Wam powiem, u nas taka rejestracja również szybciutko mija, więc ekspresowo działamy dla osób fizycznych, jak i również w przypadku spółek. I tutaj co więcej, kochani, jeszcze informacja. E, Tak naprawdę, jeżeli chodzi o spółki bądź właśnie firmy, nie zajmujemy się stricte tylko rejestracją pojazdów, również działamy na takim samym obszarze i zakresie, więc zachęcam Was serdecznie do kontaktu z nami. Wszystkiego dobrego.